Witam w dzisiejszym odcinku. Będzie to bardzo ciekawy odcinek, bo odbierzemy sobie m.in. zawodnika 106 plus overall. I kto to będzie? Maroko! RB, a więc to jest Hakimi. Hakimi 106 overall. Wart 14,5 miliona, a więc mamy jeszcze 16 tysięcy. Jakie 16? 1600 <clears throat> punktów. I pierwszą paczkę z 10 zawodnikami odbieramy. Doan. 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 Biraghi. Klaus. Doan. Borja Iglesias. Kobel. Kobel. I Berchios. Kolejna paczka. <clears throat> I kto to będzie? Kto to będzie? A jest to... W sumie nie ma nic ciekawego tutaj. Otwieramy kolejne paczki. No i dwóch zawodników 100 overall trafiłem. No i jeszcze będzie teraz 10 i później 10 zawodników 98 plus overall. Najwięcej chyba, jeśli chodzi o karty, jakie trafiłem, to najwięcej chyba trafiłem kart z nazwiskiem Doan. No i znowu dwa razy 100 plus overall. Nie wiem, po co to było. Griffo mogłem od razu tak otworzyć. Dobra. I 9 kolejnych zawodników. I Kolo Muani, a więc 3 100 overall. I teraz tak. Biraghi, Exchange, Unlock. No i kto to będzie? A będzie to 102 Acuña. Kolejna wymiana. Dwa razy Biraghi i dwa razy Klaus wymienieni zostaną.
A na kogo? Jaka to będzie karta? I jest to 103 plus! Jest to 103 plus! I jest to Francja! Jest to bramkarz i to jest Hugo Lloris. 103 overall z Tottenhamu. A więc zaraz będzie kolejna wymiana piłkarzy. Dwa razy Klaus i dwa razy Doan zostaną wymienieni. Będzie to już trzecia paczka 101 plus overall. I kto to będzie? Czy to będzie 103 plus? Tak, jest 103 plus. Jest to Brazylia! Jest to obrońca i jest to Eder Militao 103 overall. No i cztery razy Doan zostaną wymienieni. Jest to Frimpong. Dwa razy Doan i dwa razy Kobel zostaną wymienieni. I teraz kto to będzie? Jest to Nicolas Sole. Kolejna paczka z zawodnikiem 101 plus overall. I czy to będzie 103 plus overall? Nie. Barella 102. No i teraz kolejna paczka. I jest to Terrier. Kolejna paczka. Dwa razy Griffo i dwa razy Berghuis zostaną wymienieni. Jest to Terrier. Początek był najlepszy, a końcówka tych paczek otwierania to już jest coraz gorsza. I kto to będzie? A jest to 103 plus! Czy to będzie bardzo dobre zakończenie odcinka? Jest to Brazylia i jest to napastnik Arsenal i to jest 104 overall Gabriel Jesus. A więc zakończenie odcinka to już było, bo już nie mogę wymieniać zawodników. Chyba że jeszcze tutaj sobie odbiorę. Albo dobra, to już nieważne to jest. Przechodzimy do Exchange'a, bo w Exchange'u mamy tutaj do wymienienia. Ale to nie w tym odcinku. Cześć.